Wszystkim mieszkańcom powiatu szczecineckiego, wszystkim Państwu oraz osobom, które spędzają święta wśród swoich najbliższych na ziemi szczecineckiej, życzę zdrowych, miłych, pogodnych, radosnych i spokojnych świąt Wielkiej Nocy. Szanowni Państwo, święta wielkanocne to dla katolików, dla chrześcijan czas szczególny. Zaczyna się Niedzielą Palmową, Wielki Tydzień, Triduum Paschalne, Droga Krzyżowa i oczywiście Niedziela Świąteczna to dla nas czas szczególny. Każdy z nas w sposób szczególny przygotowuje się do tych świąt. Życzę Państwu nadziei, wiary, miłości i woli przebaczania. Życzę Państwu, aby te świąteczne dni były spędzone wśród swoich najbliższych, aby w spokoju można było cieszyć się i radować świątecznymi dniami. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Wesołego Alleluja.